Na dzień przed premierą emocje w teatrze sięgają zenitu. Najwięcej do udźwignięcia mają chyba inspicjenci, ale wszyscy muszą tutaj być gotowi, bo czekamy na Was już jutro.
Inspicjent przed premierą walczy dzielnie o sukces kolejnego przedsięwzięcia. Inspicjentem głównym jest Agata, natomiast ja jestem inspicjentem drugim, czyli tradycyjnie zajmuję się obsadą dziecięcą, jak w każdym spektaklu naszego teatru, oraz mam pod opieką grupę państwa statystów dojrzałych, którzy również dodają kolorytu całemu przedsięwzięciu. Oraz wszelkie możliwe i niemożliwe zadania, które Agatka mi zleci, ponieważ nie da się być w dwóch miejscach naraz. No chyba że w teatrze.
Głównym zadaniem są zmiany dekoracji. Oprócz tego jest oczywiście milion pobocznych zadań, ale to przy tej produkcji od tego mam pomoc w postaci drugiego inspicjenta. Natomiast moje główne zadanie to są zmiany dekoracji, których jest ogromna ilość. To są ogromne elementy, jest ich bardzo dużo i skoordynowanie tego wszystkiego, żeby w odpowiednim momencie odpowiednie elementy wjeżdżały na scenę, to jest tak naprawdę budowanie ogromnego zamku z klocków Lego. Tu mamy wyjątkową sytuację, bo tak jak ludzi miliony, tak reżyserów, typów reżyserów bardzo dużo. I ten reżyser akurat tworzy na nas, więc dopiero w jego głowie pojawia się wizja, kiedy zobaczy wszystkie elementy na scenie. I co za tym idzie, jest bardzo dużo zmian, więc tak naprawdę bardzo często na tym etapie pracy jeszcze mój zamek z klocków Lego, który mam zbudowany, zostaje zburzony i buduję go od początku, więc tak naprawdę na tym etapie jest bardzo dużo nerwów, bardzo dużo stresu, jeszcze bardzo dużo zmian, ale wydaje mi się, że dobrniemy do brzegu w miarę w jednym kawałku. <laughs>